Witam Was, dzieci. Niestety z powodu niezależny od nas nie możemy po prostu bezpośrednio się spotykać, więc postanowiłem w tej chwili udostępniać trochę materiału o Afryce. Wiadomo, sytuacja jaka jest, że nie możemy teraz wychodzić z domu, więc to też będzie dobra okazja, żebyście po prostu troszeczkę się dowiedzieli o Afryce. Zaczynamy od tego, że ja zawsze mówię, że Afryka jest kontynent, a nie kraj. Niektóre dzieci tak twierdzą, że Afryka jest kraj. Powiem wam, że Afryka jest kontynent. Kontynent, który ma 54 kraje. I drugi co do wielkości kontynent świata. Więc pamiętajcie, dzieci, że jak zawsze mówimy o Afryce, mówimy o 54 krajach. To oznacza, że niektórzy ludzie mówią, że Afryka panuje głód, że Afryka są konflikty i tak dalej. To jest prawda, ale częściowo. Więc jak powtarzam jeszcze raz, że Afryka ma 54 kraje. I nie wszędzie panuje głód, nie wszędzie są konflikty wojenne. Może 1, 2, 3, 4 kraje tak. Jak każdy inny kontynent. Teraz zobaczymy inne perspektywy. Czy Afryka naprawdę jest bardzo zróżnicowaną pod względem etnicznym. Zamieszkuje ją kilkadziesiąt ludów i setki plemion, które posługują się ponad 2000 różnych języków i dialektów. Teoretycznie, skoro Afryka ma 54 kraje, powinno być 54 języków, prawda? Ale w Afryce tak nie jest. Że w niektórych krajach ludzie mówią ponad 300 albo 400 różnych języków, na przykład w Nigerii. Albo na przykład Republika Południowa Afryki. Język urzędowy, normalny, gdzie w Polsce jest jeden, Afryka Południowa jest aż 11. Afrykaans, angielski, Xhosa, Ndebele, Pedi, Sotho, Swazi, Tsonga, Tswana, Venda i Zulu. To zależy, gdzie ludzie mieszkają, bo niby jeden kraj, ale są różne rejony w tym kraju, prawda? Więc to zależy, gdzie, w jakim rejonie ludzie mieszkają. Ludzie mówią różne języków. Na przykład w Kenii, jeden z tych naszych sąsiadów w Somalii. W Kenii ludzie mówią ponad 60 różnych języków. To tak samo zależy, gdzie ludzie mieszkają. Język oficjalny w Kenii na przykład jest Swahili i angielski, tak? <clears throat> Ale w zależności, gdzie ludzie mieszkają, ludzie mówią ponad 60 różnych języków, bo tam jest ponad 60 różnych plemion, które mieszkają w różnych rejonach. No teraz zobaczymy, ile ludzi mieszka w danego rejonu. Tutaj mamy mapę, którą zaznaczyłem przepuszczalność, tak? Gdzie na przykład w Polsce, gdzie my mieszkamy, mieszka ponad 36 milionów, 38 milionów 600 tysięcy ludzi, a w Europie mieszka 745 milionów ludzi, a w Afryce mieszka ponad 1 216 milionów ludzi. A ta liczba cały czas rośnie, bo tam w Afryce niby mnóstwo dzieci umierają przy porodzie, tak samo mnóstwo dzieci się rodzą. Więc ta liczba może za rok, za 2 lata, za 3 lata będzie powiększyła się cały czas, powiększa się. No teraz zmienimy temat, zobaczymy, jak wygląda krajobraz Afryki. Bo jak widzimy, jak wiemy, w Afryce mamy tylko i wyłącznie dwa pory roku. To jest pora deszczowa i pora sucha. W zależności, jakie pora jest. Ale są miejsca, gdzie na przykład mamy Saharę, prawda? Tutaj jest Sahara. Tutaj praktycznie nie ma nic. To jest taki rejon, gdzie nikt nie mieszka, bo w ogóle tutaj warunków nie ma, nie ma wody, nie ma nic praktycznie, prawda? A druga część Afryki wygląda tak. To jest akurat sawanna. Jak sawanna tutaj widzimy, zieleń jest. Nie dużo, ale trochę zieleń jest. I nawet niektórzy ludzie mieszkają tutaj. Ludzie mieszkają tutaj z tego powodu, że trochę zieleń jest, trochę woda jest tutaj, jak widzimy, w zależności od pory roku, tak. I tutaj przeważnie żyją takie nam znane dzikie zwierzęta, na przykład lew, żyrafy, słonie i tak dalej, żyją właśnie akurat w tym rejonie żyją. A trzecia część Afryki wygląda tak. I jak widzimy, tutaj jest naprawdę mnóstwo wody.
I tutaj mamy dużo jeziorów, tak? I przez cały rok jest tak wygląda. Więc to trochę nie jest możliwe, że ludzie, którzy mieszkają akurat w tym rejonie, brakuje wody, prawda? Albo mamy górę też mamy, to jest akurat Kilimandżaro, jeden z największych gór na przykład w Afryce, ma ponad 5000 kilometrów wysokości. No i mamy też taki bardziej lasy tropikalne, tak, jakby dżungli. I przez cały rok, jak widać, tak to wygląda. Więc wszystko zależy, gdzie my trafimy, bo naprawdę Afryka ma przeróżny krajobraz. No teraz zobaczymy, jak mieszkalnictwo wygląda w Afryce. Większość ludzi myślą, że Afryka są tylko i wyłącznie takie mieszkalnictwo, jak widzimy tutaj na tym zdjęciu, prawda? To jest prawda. Ale nie wszyscy ludzie w Afryce mieszkają w takich warunkach. To są chaty zrobione na przykład z gliną, czy z list, na przykład suche listy i tak dalej. A na dole tutaj widzimy, to są akurat taki slumsów, trochę bliżej metropolii, ale tutaj mieszkają biedni ludzie, tak? Tutaj na pierwsze dwa zdjęcia, które są na górze, widać, że w ogóle tutaj nie ma żadnych warunków, nie ma. Ludzie nie mają prądów, nie mają wody bieżącej i tak dalej. A tutaj na dole widzimy, że trochę przynajmniej tutaj prąd jest, warunki trochę są, chociaż i tak mieszkają biedni ludzie. A jak mówiłem, ludzie w Afryce nie mieszkają tylko i wyłącznie w takich warunkach. Mamy na przykład taki krajobraz też Afryka, na przykład miasto, tak? Bo tutaj z lewej strony, jak widzimy, tu jest akurat miasto Nairobi. I tutaj mamy Johannesburg, tak, po prawej stronie, a tu na dole mamy Egipt, tak, więc wyobraź sobie, że niektórzy ludzie mówią, że <clears throat> Afryka w ogóle nie ma metropolii i tak dalej. I to jest błąd, bo Afryka, jak każdy inny kontynent, ma swoje biedne na przykład w krajach i ma też bogate kraje, prawda? I teraz troszeczkę o ciekawości. A wiecie, co to jest w ogóle kołtan? Nie wiecie, prawda? Kołtan akurat to jest tak, w jeden z tak krajów w Afryce, a zwłaszcza Republika Kongo, wyobraź sobie, że znajduje się ponad 70% światowych zasobów kołtanu. I co to jest ten kołtan? Koltan?
Koltan to jest niezbędnego przy produkcji artykułów elektrotechnicznych, tak? Jak na przykład telefon komórkowy, czy procesory komputerowe oraz nawet mają zastosowania w przemyśle kosmicznym. To są też pokrywane są nim statki kosmiczne. I akurat 70% tych zasobów <laughs> są właśnie zdobywane z Republiki <clears throat> Kongo, tak, w Afryce. <clears throat> Tylko że niestety tutaj te zasoby korzystają tylko i wyłącznie bogate na przykład kraje, tak? I one zdobywają to i one po prostu zabrają z Afryki i dzięki temu mamy tak telefony komórkowe, czy procesy komputerowe i tak dalej. Więc Afryka to nie jest aż tak biedna, jak nam opisują. Oprócz tego akurat mamy też tam są diamenty, to są ropy, jest ropa jest i diamenty, jak mówiłem, i złoto jeszcze jest tam, to jest dużo jest, tylko niestety są wszystkie tych zasobów naturalnych są zabrane przez korporacje europejskie.